Szanowni Państwo, dzień dobry. Witamy na briefingu prasowym Trzeciej Drogi. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, reprezentowana przez naszych parlamentarzystów oraz Koalicja Polska P S L. Będziemy mówić o szczególnym wniosku. Bardzo proszę.
Witam bardzo serdecznie Państwa. Chcemy dzisiaj złożyć, będziemy nawet w tej chwili składali wniosek do Pani Marszałek o uzupełnienie na następnym posiedzeniu Sejmu obrad o informację ministra Obrony Narodowej w sprawie okoliczności naruszania przestrzeni powietrznej przez obiekt wojskowy Federacji Rosyjskiej oraz kroków podjętych przez ministra Obrony Narodowej oraz podlegających mu osób oraz instytucji w celu wyjaśnienia tej sprawy. Składamy wniosek, tak jak podkreślam, o tą informację, ale też i o utajnienie tej informacji, tak żeby posiedzenie Sejmu w tej sprawie odbywało się w trybie niejawnym. Chcę też powiedzieć bardzo wyraźnie, że ten wniosek był przed południem uzgodniony przez wszystkie ugrupowania opozycyjne, dlatego też, po, dlatego też ten wniosek składamy i dzisiaj go złożymy. Proszę.
Szanowni Państwo, to jest ten wniosek, który złożą nasze kluby, nasze koła i kluby. Warto przypomnieć, że Komisja Obrony Narodowej i Komisja Służb Specjalnych zostały zobowiązane przez panią marszałek do uzyskania wyczerpujących informacji na temat tego, co się stało z pod Bydgoszczą, co się stało w zakresie naruszenia przestrzeni powietrznej, jakie procedury zostały podjęte, czy zostały dochowane wszystkie procedury, jeżeli ktoś popełnił błędy, to gdzie zostały te błędy popełnione, a przede wszystkim czy Polska, czy obywatele są bezpieczni. I po tym wczorajszym posiedzeniu komisji, na którym minister Błaszczak zachował się w sposób haniebny, urągający wszelkim zasadom parlamentaryzmu, mamy poczucie, że Polska bezpieczna nie jest. Pomimo tego, że przedstawiciele tej władzy twierdzą, że Polacy są bezpieczni, to zaniechania ministra Błaszczaka, karygodne zachowanie, próba ukrycia tego, co się stało, próba ukrycia prawdy wskazuje na to, że pan minister Błaszczak nie panuje nad bezpieczeństwem Polski, nie panuje nad bezpieczeństwem obywateli. Te informacje powinny zostać przekazane parlamentarzystom. Nie może być tak, że konstytucyjny minister lekceważy polecenie marszałek Sejmu. Dzisiaj, tak jak pan minister Biernacki powiedział, składamy do marszałek Sejmu wniosek o informację, utajnioną informację, o utajnione posiedzenie Sejmu w tej sprawie i będziemy żądać przedstawienia kompleksowych informacji. Obywatele mają prawo wiedzieć, czy są bezpieczni. Dzisiaj postępowanie ministra Błaszczaka wskazuje na to, że to jest zaledwie złudzenie bezpieczeństwa i chcemy tę informację na posiedzeniu tajnym uzyskać.
Nie może tak być, że minister Błaszczak, konstytucyjny minister, lekceważy panią marszałek. Nie może tak być, że minister Błaszczak lekceważy posłów z Komisji Obrony Narodowej, z Komisji Służb Specjalnych, ale przede wszystkim nie może tak być, że minister Błaszczak lekceważy Polaków. Polacy muszą wiedzieć, czy mogą się czuć bezpiecznie. Polacy muszą wiedzieć, czy polskie niebo jest bezpieczne. Polacy muszą wiedzieć, czy polska armia obroni Polaków w razie czego przed agresją z zewnątrz. Nie może tak być, że minister Błaszczak lekceważy nas wszystkich. Będzie to doskonała okazja. Okazja, mówię o utajnieniu posiedzeń Sejmu, doskonała okazja, żeby wszyscy posłowie dowiedzieli się, co minister Błaszczak ma do powiedzenia. A może przede wszystkim posłowie Prawa i Sprawiedliwości, żeby dowiedzieli się, jakie są zaniechania, żeby dowiedzieli się, czy są wypełnione procedury, żeby dowiedzieli się, czy polskie niebo i polscy obywatele są bezpieczni. Nie może tak być, że przychodzi minister Błaszczak na Komisję Obrony Narodowej i Komisję do Spraw Służb Specjalnych utajnioną, przychodzi z karteczką, na której ma wypisane oświadczenie, nie przychodzi bez wojskowych. Nie może tak być, że nie ma drugiej strony, która może odnieść się do zarzutów ministra Błaszczaka. Myślę, że powinniśmy razem wszyscy dowiedzieć się na utajnionej, na utajnionym posiedzeniu Sejmu, jakie są realia i jaka jest rzeczywistość i jaka jest prawda. To utajnione posiedzenie Sejmu po prostu musi się odbyć.
Proszę Państwa, dzisiaj wiemy jedno z całą pewnością. Minister Błaszczak kłamie i kręci. Robi wszystko, aby Polacy nie dowiedzieli się, w jakim stanie znajduje się polska obrona powietrzna, polska obrona przeciwlotnicza. Pamiętamy doskonale deklarację ministra Błaszczaka, mówiącego, że polska obrona powietrzna jest tak dobra, jak nigdy dotąd. Było to ponad pół roku temu. Wtedy, kiedy Szymon Hołownia, politycy Władysław Kosiniak-Kamysz, politycy dzisiaj tworzący trzecią drogę, domagali się wzmocnienia obrony powietrznej, także uzgodnienia z sojusznikami przekazania Polsce baterii patriotów i innych, innego sprzętu, innego uzbrojenia, które chroniłoby polskie niebo. Dzisiaj wiemy, że polskie niebo chronione dobrze nie jest. Bezpieczeństwo jest narodową sprawą. To nie jest kwestia To nie powinna być kwestia jakiejś wewnętrznej polityki. Niestety PiS doprowadził do tego, że nawet ta najświętsza dla każdego Polaka sprawa została ściśle upartyjniona. Sejm przestał być miejscem, w którym toczy się poważna debata, stał się miejscem kłótni, połajanek, które urągają prawdziwemu parlamentaryzmowi. Dlatego chcemy, aby ta debata odbyła się w formule tajnej. Dlatego chcemy, aby ta debata była tym miejscem, w którym minister Błaszczak zostanie zmuszony do tego, aby powiedzieć posłom, jaka jest sytuacja, a nie będzie wykorzystywał Sejmu jako miejsca do połajanek wobec opozycji parlamentarnej. Chcemy, aby dzięki tej debacie prawda została ujawniona posłom, abyśmy znali stan bezpieczeństwa państwa, także po to, abyśmy mogli z pełnym przekonaniem wypowiadać się, rozmawiać z Polakami i informować, jeżeli PiS tego nie chce, jaki jest stan, jaki jest stan państwa. Tylko i wyłącznie taka utajniona debata może spowodować, że minister Błaszczak zostanie zmuszony do powiedzenia prawdy, a rozmowa będzie miała charakter merytoryczny, a nie, do czego nas przyzwyczaił PiS, kłótni politycznej.
Szanowni Państwo, dzisiaj co wiemy, to to, że minister Błaszczak mówi, że on się dowiedział o rakiecie cztery miesiące po fakcie. To moje pytanie jest takie, co to za minister, który się dowiaduje, że po czterech miesiącach, że rakieta terrorystyczna, rakieta ruska wpada na terytorium Polski. Natomiast jeśli to wiedział w styczniu, a ja jako oficer Wojska Polskiego jestem przekonany, jestem pewien, że meldunki dotarły, dotarły do ministra Błaszczaka w ten dzień, kiedy ta rakieta wleciała na terytorium Polski. On po prostu kłamie i musimy to udowodnić na, tej, na tym tajnym posiedzeniu Sejmu, że ten człowiek kłamie. Zresztą minister Ociepa, je, jego zastępca, powiedział jasno, że coś na radarach widzieli. To co, Błaszczak jest ślepy, nie widział, że nie widział, że coś wlatuje na terytorium Polski. Ta komisja tajna musi pokazać, ta komisja Sejmu musi pokazać prawdę i mam nadzieję, że tą prawdę się dowiemy. Natomiast oczywiście został zgłoszony wniosek o wotum nieufności dla ministra Błaszczaka, ale pierwsze musimy się dowiedzieć, ta komisja musi być pierwsza, żebyśmy dowiedzieli się od ministra, bo jak minister zostanie odwołany, no to już nie będzie o czym mówić, więc po pierwsze powinna się odbyć ta komisja, a potem wotum nieufności dla ministra, dla ministra premiera Błaszczaka.
Posiedzenie Sejmu. Precyzując, posiedzenie Sejmu.
Czy mamy pytania?
Tak, to jeszcze precyzując, chciałem zapytać o ten wniosek, a właściwie zapowiedź wniosku ze strony Platformy, Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. Czy panowie uważacie, że to słuszny krok, jeżeli chodzi o wniosek o odwołanie ministra Błaszczaka?
Ja mogę powiedzieć tylko tak, że spotykamy się od dłuższego czasu w sferze bezpieczeństwa. Nie, nie ujawnialiśmy tej informacji, ale przedstawiciele wszystkich klubów opozycyjnych ustalali taktykę w sprawie bezpieczeństwa, jak mamy się zachowywać, bo wiemy, że bezpieczeństwo państwa polskiego jest najważniejsze. Bezpieczeństwo obywateli jest najważniejsze. Jeszcze dzisiaj rano mamy to, to ustalenie, które dzisiaj realizujemy. Czyli składamy wniosek do pani marszałek o uzupełnienie porządku obrad następnego posiedzenia Sejmu i utajnienie obrad w tym punkcie. Jesteśmy konsekwentni. To jest zapowiedź wniosku, który zgłosił przewodniczący klubu Platformy, Koalicji Polskiej, Koalicji Obywatelskiej i Lewicy, że to jest zapowiedź wniosku. My ten wniosek dzisiaj składamy i jedno nie wyklucza drugiego. Tylko jeżeli mamy głosować nad wnioskiem określonym przy wotum nieufności, chcielibyśmy też poznać, bo ta sprawa, sprawa bezpieczeństwa jest sprawą bardzo poważną, chcemy poznać wszystkie szczegóły na posiedzeniu niejawnym. Na dzisiaj, poprzez dezercję ministra Błaszczaka, nie mieliśmy tej możliwości. Ja powiem szczerze, myślałem, myślałem, że nas minister zagada, że będzie opowiadał, jest bardzo dużo informacji na przekaże, także z tego posłowie będą biedni i prawie nic nie zrozumieją. Powiem szczerze, nikt się nie spodziewał, że na prośbę pani marszałek Sejmu, z tego samego ugrupowania, gdzie odbywało posiedzenie się Sejmu, komisji, pan minister Błaszczak to zlekceważy i nie udzieli żadnej odpowiedzi.
Ja powiem więcej, bo, bo to jest taka sytuacja, w której wszystko to, co pan minister powiedział, zawierało się na spisanych trzech zdaniach na karteczce papieru. Ta informacja, te, to zachowanie pana ministra wskazuje, że Polska jest dzisiaj niebezpie- w niebezpieczeństwie. Wskazuje, że nikt nie panuje nad bezpieczeństwem Polek i Polaków. I odpowiedzia- rolą odpowiedzialnej opozycji jest doprowadzenie do sytuacji, w której konstytucyjny minister odpowiedzialny za ten obszar będzie musiał wyjaśnić wszystkie wątpliwości, odpowiedzieć na wszystkie pytania, przedstawić wszystkie okoliczności i wytłumaczyć się, dlaczego jako minister, jeżeli tak twierdzi, nie wiedział o tym, co się stało już w grudniu, wtedy, kiedy te wydarzenia miały miejsce.
Zachowanie,
Kwestia, kwestia wotum de facto zamyka, te, zamyka tę dyskusję. Jesteśmy odpowiedzialną opozycją, trzymamy się umów i chcemy realizować to, do czego zostaliśmy zobowiązani przez obywateli, czyli trzymania ręki na pulsie, sprawdzania, czy rzeczywiście państwo, czy rzeczywiście obywatele są bezpieczni i będziemy z determinacją dążyć do tego, żeby wyjaśnić tę sprawę.
zachowanie ministra Błaszczaka, czyli kluczenie, czyli kręcenie, czyli kłamanie według nas, powoduje, że narastają różnego rodzaju domniemania wśród posłów, ale jednocześnie też wśród obywateli. Chcemy uniknąć tego rodzaju spekulacji I chcemy podjąć świadomą decyzję, podpisując się pod wnioskiem o wotum nieufności wobec ministra Błaszczaka. My jesteśmy odpowiedzialną opozycją, odpowiedzialnymi posłami, dlatego najpierw damy szansę ministrowi Błaszczakowi, żeby wytłumaczył przed całym gremium, przed gremium sejmowym, a może i dobrze będzie, jak wysłucha tego tłumaczenia prezes Jarosław Kaczyński, bo może prezes żyje w bańce i w ogóle nie wie, co się dzieje w Polsce, nie wie, jaki jest stan bezpieczeństwa, a dopiero co był przecież wicepremierem odpowiedzialnym za bezpieczeństwo Polek i Polaków. W związku z tym może dobrze by było, żeby dowiedział się z ust ministra Błaszczaka, jak sytuacja wygląda naprawdę, jaka jest rzeczywistość.
Mówiąc krótko, naszym celem nie jest teatr polityczny, bo zawsze taki teatr ma miejsce przy rozpatrywaniu wniosku o wotum nieufności. Naszym celem jest dowiedzenie się prawdy, jak wygląda sytuacja z obroną powietrzną Polski.